Hej, witam na kanale. Dzisiaj przychodzę ze zdrapeczkami Paradiso. Numerki 23, 24 i Playbooczek. Playbooczka ciężko dostać, ale fajna zdrapka. Bardzo stara. Jeszcze można sobie coś tam wydrapać. Zobaczymy. Zacznijmy od Paradiso. Playbooka sobie zostawimy na koniec. Motyl i wiadro. Motyl i wiadro. Wiadro i jest motyl. No, tak po jednym to trochę marnie. Ale cóż. Piłka i koszulka. Koszulka, jest piłka. O, tu jest druga piłka. No i wszystko. No to kolejne. Arbuz i pomarańcze. Tu jest arbuz. Jest pomarańcza. Tutaj mamy w komplecie i jeszcze arbuz. To kolejny tęcza i krab. Krab. Jest i tęcza. A tu tęcza. Dobra. Kolejne wodolot i latarnia. Wodolot i latarnia. Latarnia jest wodolot. Nie, i wodolot. No tutaj trochę wysypało, jest latarnia. Wodolotu już brakło. No dobrze. Mewa i napój. Jest napój. Jest mewa. Tu jest mewa. O, tutaj trochę wysypało tych mew. Dobra, kolejny strój i delfin. Jest delfin. Strój. Tu co mamy? Nie mamy nic. Dobra. Kolejne dwa to ośmiornica i nuta.
Ośmiornica jest tu. Nuty mamy tutaj. Dobrze, to kolejne. Kompas i palma. Palma i kompas. Kompas i palma. No i pojedynczo się skończyło. No to żółw i kapelusz. Czy coś to da? Żółw i kapelusz. Tutaj nie widzę, nie widzę. Jest żółw, tu jest kapelusz. No niestety brakło. Kontrolne różne. Dobrze, nie będziemy się rozczulać. Pierwsza przegrana. To bierzemy drugą. Aparat i kostium. Tu jest aparat. I tylko tu, a kostium tu. Oczywiście zaczynamy pojedynczo. Tu jest jeszcze aparat. Kostium raz. Dobra. Flaming i kompas. Flaming, kompas, kolejny kompas. I tutaj wszystko. Kolejny kotwica i krab. Kotwica i krab. Kraba. Tu mamy kotwicę. Tu mamy kraba z kotwicą. Kolejny liść i serce. Liść i serce. Tu mamy liść ładnie do skosu. O, tu mamy serce i liść. No i dalej będzie pusto. No, bo po co tu więcej dawać? No. Jest dobrze. Motyl i kapelusz. Tutaj są kapelusze. Jest motyl. Tu mamy motyl z kapeluszem. Tu jeszcze kapelusz i tu kapelusz. A tu jeszcze był strój. Dobra. Kolejne dwa. To jest tęcza i okulary. Jest tęcza. Kolejna.
I są okulary. Wszystko. To kolejna łódka i nuta. Z nuta. Jest łódka. Łódka i nuta. Nuta. Tu. Dobra. Kolejne wiadro i kostka. Wiadro i kostka. Tu mamy kostkę i tu mamy wiadro. Tutaj niestety nie ma. No to kolejna ośmiornica i latarnia. Ośmiornica, tu jest wysyp latarni. Coś pomoże. I ośmiornica jest tu. Jeszcze latarnia jest tu. Mamy dużo możliwości, ale czy coś się ześci? Mamy płetwy i pomarańcze. Pomarańcze to są płetwy. Tu jest pomarańcz. Fali nie było. Płetwy i pomarańcze. No niestety pustaczek kolejny. PS L. Także na razie pusto. Zobaczymy, co w playbooku. Bardzo stara zdrapka. Była na 20-lecie zdrapek puszczona, a teraz już mamy 25-lecie. Jeszcze mówię, jeszcze jest w obrocie i nie wiadomo właśnie kiedy zejdzie. Nie wiem, czy Lotto dodrukowuje pustaków, czy jakie coś, bo nie wiem, bo to zawsze jak wypuszczają zdrapki, to mają tam określoną pulę. A później może się nie wyprzedały, Bóg wie jak to jest. Dobra. 20. O, jest wygrana. O, jest wygrana. O, już mi się odkryło piątka. Dobra. To mamy piątkę. Trzeba teraz uważać, bo piątki tutaj nie można wygrać. Tu można wygrać najmniej 30, także będzie więcej wygranych. Oczywiście tu już 21, to sobie odsłonię. Jest już dycha. Jedynka, jest 15. Dwunastki nie mieliśmy, 22 nie mieliśmy i trzynastki nie mieliśmy. No szkoda, że trzynastki nie mieliśmy. 50 tysięcy. Chyba 50 tysięcy jeszcze jest do wygrania. No tych Pierwszego stopnia to już wiem, że nie ma. Dobra, to tu mamy 15. Więc nie pominęła mnie. Tu jest ten, dobra. Lecimy dalej. Korona, perfumy, złoto. Jest siódemka, ona mnoży, nie rubin mnoży. Dobra, to już się odsłonimy. Piątka, to czyli razem dwie dychy. Bo tu też siódemka nie mnoży. Dobra. To już mamy dwie dychy. I co dalej tutaj? Trzy siódemki. Jedna. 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 Dwie. Dwie. O i trzy. To mam dwie wygrane. A tu mieliśmy ile? Tu mieliśmy 20. Sobie na koniec policzymy. Czyli tu już mamy zwrocik. Czy będzie coś więcej? Zobaczymy. Będzie jeszcze jakaś wygrana, to znaczy, że mamy coś powyżej zwrotu. No to oczywiście mamy coś powyżej. O, kolejna. Dobrze, będziemy liczyć bardzo dobrze. O, kolejna, bardzo ładnie. Ja tam lubię liczyć, zwłaszcza wygrane, także nie ma problemu. Będziemy liczyć. Oczywiście po piątce, piątka. No to już jest kolejne 20 też. Mam 50 zł na chwilę obecną. No i jeszcze trochę zostało do podrapania. Czy będzie więcej? Zobaczymy. Tu jest pojedynczo. O, jest wygrana. Ile piątka? No to mamy 55 i tutaj mamy 60. I będzie coś więcej? No, śmiem twierdzić, że nie. O, o Jezu, teraz. Ojej, no to mamy więcej niż... O, mamy więcej niż 6 dych. Dobra. Ja już się pogubiłam. Cieszy mnie to niezmiernie, że się pogubiłam. Sobie później tam podliczę, bo powiem szczerze, że po 6 dychach można wygrać stówę. No to wychodzi, że jest stówka. Ale sobie tam później podliczę, bo się zgubiłam. Pierścionek jest, dobra. Piątka.
Tu też jest pierścionek i mamy piątkę. No z tych piątek tak stówę uzbierać, to tu też piątka. No zobaczymy, no może się uzbiera. Tu też będzie piątka. Oczywiście tak, 3 razy 5. No to dobra. Tu mamy podkrywane, mam podkrywane. No to liczymy. W początku weźmiemy sobie. No, stówka jest, no więcej nie ma. Ale no stówka to już nie mało. To mam tak 5, 28, 31 nie było. 10, 15, tych tutaj nie było. 20, 15, 20. Dobra. Tu mamy 25, 30. Tutaj nie było. Tu mamy 35, 40, 45, 50. 50. Tu mamy 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. No to czyli gdzieś tu jeszcze coś mi umkło. Ale gdzie? Pierścionek. Piątka. Piątka. To tu jest 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. No to czyli coś mi umkło. A dwunastka tu jeszcze, tak. Dobrze. To jest 20. Jest 20 wygranych, czyli jest stówka. A jaka kontrola na stówkę? P. Także mamy te drapaki się szybko tępią. Mamy dzisiaj stówkę w playbooku. Elegancko PP jest stuwencja. Stuwencja jest w playbooku, a tutaj mamy 0 pustaczki. No to czyli na 50 zyskane stówka, wygrana stówka, czyli zyskane 50. Także piękny odcinek. Także dziękuję i zapraszam na kolejne.